W piątek dwudziestego pierwszego czerwca odbyła się sesja Rady Gminy Łużna. Sesja była bardzo ważna, gdyż właśnie na niej miało być przeprowadzone głosowanie w sprawie udzielenia absolutorium dla wójta gminy Łużna za wykonanie budżetu za dwa tysiące dwunasty rok. Wcześniej jednak radni zapoznali się ze wstępną koncepcją budowy kanalizacji na terenie gminy Łużna.
Wodociąg bardzo dobrze przemyślany. To, co wójt wynegocjował w gminie Bobowa, ja to traktuję, że to jest strzał w dziesiątkę z wielu powodów, chociażby dlatego, że jest to blisko gminy, bo to jest około jednego kilometra do granic gminy Łużna. No i ponadto jest wspaniałe ciśnienie, czyli ciśnienie, które zasili grawitacyjnie zbiorniki. To jest całe serce wodociągu w Łużnej i, i, i podejrzewam, że wielki sukces. No, gratulacje dla wójta, że, że, że to mu się udało wynegocjować w sąsiedniej gminie, no a że my na podstawie tego mogliśmy zrobić koncepcję.
Wójt gminy Łużna Kazimierz Krok i skarbnik gminy Katarzyna Rak-Wachowska dokonali analizy wykonania budżetu za dwa tysiące dwunasty rok.
Rada też nam przedstawi jeszcze jedną dodatkową pozycję. Z grudnia bieżącego roku z możliwością przedłużenia gminy, którzy będą wykonywali różnego rodzaju prace. Roboty, bo czasem się słyszy, że coś tam chciałem, a nie zostało wprowadzone. No ale skoro
Po dyskusji i zadawaniu pytań przyszła pora na głosowanie. Wójt otrzymał absolutorium od Rady Gminy. Dziewięciu radnych głosowało za, czterech wstrzymało się od głosu.
No, Rada Gminy w dniu dzisiejszym po pozytywnej opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie, jak również pozytywnej opinii Komisji Rewizyjnej udzieliła absolutorium mojej osobie z tytułu wykonania budżetu za rok dwa tysiące dwunasty. Jestem z tego zadowolony. To jednak zobowiązuje do dalszej wytężonej pracy na rzecz społeczeństwa. Ze swej strony chciałbym również podziękować, bo na to absolutorium składała się praca wszystkich pracowników Urzędu Gminy. No bo bez solidnej pracy być mogło, być może mogło być różnie. Dlatego też Chciałbym tą drogą podziękować wszystkim pracownikom Urzędu Gminy, jak również Gminnego Ośrodka Kultury, Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, a także najogólniej mówiąc pracownikom wszystkich szkół z terenu gminy Łużna.
Na zakończenie sesji nie zabrakło podziękowań i symbolicznych wiązanek kwiatów.
Życzę wszystkiego najlepszego, dziękując i licząc na przyszłość. A pan Stanisław na ręce pani Teresy dla wszystkich pracowników.